Siemano, siemano kochani widzowie. E, śladem u tego Maćka z kanału Osadnik od Odzysku albo Ozo, e, kanał z zbieraniu puszek, postanowiłem to samo ja tak zbierać puszki, ale tak, najpierw puszki, potem szkła, potem butelki, tak żeby to miało ręce i nogi, bo ilość tego tutaj, co właśnie tu jest za mną, to jest pogoda jest. No sam, sam raz, o, puszki pozbierać, a jest tego, tego trochę. Tu kolejne widzę, o jest, jest, do towaru. Od razu kompensacja. Widzę, że puszki latami tutaj czekające. Ale te krzaki tutaj są do kitu. Naprawdę, ja tu chcę zabrać to, to, to z sobą, o, tymi bronią. Dobra, te puszki aluminiowe dalej. Szukamy ich. Zobaczymy. Coś będzie na pewno jeszcze. Takie miejsce uboczne. To nie wierzę, żeby nie było. O jest, to są już kolejne. Kolejne chętne puszeczki do kolekcji. Zobaczcie, jak wyblakło. To było kiedyś czerwone. I coraz więcej tych puszek jest. Kurde. A puszka jest u mnie po pięć osiemdziesiąt albo po sześć złotych, już nie, nie pamiętam. Droższa jest puszka, co ciekawe, niż aluminium odlew czy aluminium plastyka. Ja nie wiem, o co, o co tu chodzi, ale no tak trochę nie bardzo. O, tam wysypisko puszek jest. Widać puszki z górnej półki. Potem będę musiał je magnesem posprawdzać. Czy to jest puszka stalowa, aluminiowa, czy jaka tamkolwiek. Bo te są puszki, które mają powlekane są e, reklamę, e, są tym, folią. Nie wiem, czy wiecie. No i trzeba je rozbierać też. Gdzieś tu widziałem puszkę jeszcze. O, tutaj jest puszka. O, pozmieniało się tutaj. Widzę. Poszerzyli tutaj ścieżkę.
Bo tutaj, jak widzicie, o, tutaj tego nie było. Tu było w dół i tyle. Zobaczymy. Ale najpierw... O, dezodoranty. Chyba tak. A pełne? No pełne są. Dobra, bierzemy to. I to też pełne. Extra strong, coś tam nie zna się na tym. Ładnie. Jest tego tutaj towaru. Niestety taka część. O, jakiś złomek jest. Co to jest? Ach, to może później wezmę to z sobą. Ojejku. Ile tu puszek jest? Ja pierdykam. Po prostu aż chyba policzymy, co? Dobra, ręką będzie jednak lepiej chyba. Bo widzę, że puszki jakieś się nie dają się. Dobra, mamy dwie. Trzy. Cztery. Pięć. Jest chyba sześć, tak. Muszę ten chwytak zmienić, bo wiecie co? Jest za wąskie, mam te szczypce tutaj. Jest, są za, za wąskie po prostu. Sześć, siedem, chyba osiem. Raz mi tam powiecie pewnie, że ich nie <laughs> gniotę. No, będę gniótł albo teraz, albo później. To jest nieważne kiedy, co i jak. Ważne, żeby wyzbierać te puszki, bo one się nigdy nie rozłożą. Zobaczcie, tutaj ta. Dziewięć chyba. Ja nie mogę. Dobra. Zobaczcie. Nie, ten chwytek mnie denerwuje. Powiem wam. Nie jest dobry. Raz chwyta dobrze, raz źle. O, teraz jak go zacząłem go krytykować, to zaczął się dobrze spisywać. No i przez to się tak samo się zgubiłem. Ile ja już miałem puszek? Dobra, nieważne. Liczymy na to dalej, że one będą tylko przybywały, a, a tylko przybywają właśnie. Zobaczcie.
Mam same puszki, plus tam dwie jakieś. Jejku. No, ja jestem w szoku, że aż tyle ich jest. Takie jedno moje miejsce, które ja zawsze sprzątam. No jak na razie byłem wczoraj, przyjeżdżałem tam. Jeszcze jest znośnie, ale konkurencja nie śpi. Kochani moi, nie śpi. Ciągle dokładają towar od siebie. I to nie chcę tam mówić, że tam ktoś się sprowadził i też to on i w ogóle. A to wbrew pozorom sądzę, że to okoliczni najbardziej działają. Czyli ci, którzy tu mieszkają od zawsze. Jejku. Tak, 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 tak. Im dalej w las, tym więcej puszek. Co za miejsce. O ja, zobaczcie tam. To. Jej. A tu jeszcze, jeszcze, jeszcze. A tam ktoś powie, że sobie podłożyłem te puszki. Tak, oczywiście. Z tym, że jakby ktoś mnie, ktoś mnie zna, to wie, albo wam powiem. Ja nie piję. A jak się napiję, to strasznie rzadko, tylko się muszę naszprycować. Oddawać ten worek. Ojej. Bo ja jestem uczulony na alkohol. Na alkohol. Ja nie mogę pić. Ale raz na jakiś czas się napiję. I to mi wystarcza. Dobra. Rękę, bo to widzę, że to no właśnie tak się bawienie nie ma za bardzo czasu na to, na takie zabawy, tylko trzeba podnosić. Ale puszek. Dobra, tam są, wezmę chwytaka, może go złapię. Tam są jeszcze, tam są jeszcze, ja pierdzielę. Nie wiem, chyba jakiś jest lepszy ten chwytak kupię, bo to jest ta deta. Strasznie. O. To będzie na miniaturę. O. Patrzymy, czy to jest aluminiowe, czy stalowe. Nie ma oznaczeń dziwne, bo powinno mieć oznaczenie. A nie, jest, alu, dobrze. O.
Dobra. Ten worek zostały. <laughs> Zobaczcie, puszka za puszką. O, ale tego jest. A i tu jeszcze jest. Nie no, denerwuje mnie ten chwytak. Kurde, Masiek, gdzie ty swój chwytak kupiłeś? Opowiadaj. Tyk, o. Powiem, że się zrobiło trochę gorąco. Nawet. I to mi się podoba. Bo więcej i szybciej to odparuje. Miejsce. Ja nie mogę. No powiem tak, ja jestem w szoku, bo to jest wszystko jest aluminium, a aluminium jest drogie, no. Jakby kogoś nie patrzył, to jest spoko zarobek na tym. Zwłaszcza, że blisko domu. A wiadomo, wszędzie blisko naszych domów zawsze tam coś tam się trafi. Wiadomo, że to się nie opłaca, wszystko jest źle i w ogóle. Oczywiście śmieję się z tego, bo cenne rady, co się opłaca, co nie, co nie opłaca, to jest moja sprawa i osób zbierających, rozbierających i w ogóle. Dobra. I zobaczymy dalej. Co się dzieje? A tu taka fajna, takie, takie fajne miejsce jest, że e, kiedyś tutaj łowiłem magnesem w tej smródce. O, zobaczcie, ledwo co widać, ale nie, mam to. No i tam też trochę złomu było. Ale tutaj coś może jeszcze będzie? Tak, jest, tylko muszę uważać, bo tu jest horrendalnie ślisko. Bardzo ślisko, żebym się nie zaczął gleby. To by nie byłoby dla mnie zbyt okej. Dobra, zobaczymy. Będziemy świadkami wielkiego upadku.
Ojej, ile tu ich jest. Dobra, tamte nie wezmę, bo się zranię. No, oczywiście jest. Cały wór już mam. Też mało, mało wody jest. Lepiej nie pływać. Raj kogoś, kto, kto zbiera puszki. Wszędzie puszki. Przygniecione. Też wezmę. Żeby te każde były fajnie zmierzone, to byłoby fajnie od razu. Ale chyba tu znajdę miejsce, że faktycznie, że chyba o, tutaj od razu je wysypię i je zgniotę. Bo mam cały wór. Dosłownie cały wór. Jest tego towaru. Tak trochę. Chwilka zbierania po prostu. Teraz to trzeba kompresować po kolei. No, trochę tego jest, ale tym razem po prostu się schylę i to ręcznie wezmę, bo łopatka nie ma sensu. Jakaś lampa? Też to złą pasuje. No. Kolejny po rowach człowiek szlaja się, ale jest zysk ilościowy i dla natury, i dla nas. Ojejku, a chyba będzie długi ten film. Poucinam go trochę.